Jeżeli chcesz nauczyć się grać na akordeonie piosenki biesiadne, a może chcesz zagrać na przykład takie Bella Ciao na akordeonie, które zagrasz i wykorzystasz na każdej imprezie, to zapraszam Cię na szkolenie online, które poprowadzę na żywo. Będziemy uczyli się grać właśnie Bella Ciao na akordeonie. Szkolenie potrwa około 90 minut. Jest absolutnie bezpłatne. Pod koniec szkolenia uczestnicy dostaną także nuty do pobrania, literowo podpisane. Zapisz się na szkolenie, kliknij gdzieś w przycisk koło tego filmu lub wejdź na akademiamuzykanta.pl/live, zostaw tam swojego maila i zaraz sprawdź koniecznie, czy przyszło Ci potwierdzenie. Sprawdź spam, poprawnie wpisz swojego maila, zapisz się teraz i widzimy się już na szkoleniu na żywo.